Kilka dni temu dwie lamy, które przebywały w Western City w Ścięgnach, uciekły z zagrody i postanowiły zwiedzić Karkonosze. Życie na gigancie jednej z nich nie przypadło do gustu i pozwoliła się złapać w okolicach Budnik. Natomiast druga kontynuuje wielką ucieczkę.
I on w zasadzie jest cały czas między czołem a skalnym stołem. No, wybrał sobie dla nas miejsce niebywale trudne do e, ściągnięcia go stamtąd, gdyż e, no, on się nie da złapać w taki prosty sposób, jakby to można było, że damy jabłuszko czy cokolwiek i on, on to zje, ale jest tak czujny, że jak tylko wychodzi ręka w kierunku nosa nawet e, jego, on od razu wieje.
Charakterną lamę co jakiś czas widują turyści.
Zjadła jabłko, domagała się drugiego, było jeszcze drugie, ale nie pozwoliła się dotknąć. Zawsze zachowywała dystans. Próbowałem ją pogłaskać, ale tak, tak odtrącała moje zaloty, ale nie pluła. Także to, ten sukces, żeby nie opluła, bo, bo bywa, że zdenerwowana lama pluje.
Uciekinierowi zapewne spodobały się karkonoskie klimaty z dala od ludzi.
To są zwierzęta wysoko żyjące. Te temperatury go w ogóle nie przerażają. On ma fantastyczną sierść, e, już zimową. Także on tam sobie nie, nie, nie ma kłopotu z tym, żeby on tam był narażony na coś. Tylko no lepiej, żeby go już stamtąd zabrać.
Dlatego na środę trzeciego listopada zaplanowano wielką obławę na zbiega. A co, jeśli poszukiwania nie przyniosą pozytywnego efektu?
My mamy taką nadzieję, jeżeli nam się to nie uda teraz, to jak przyjdą mrozy, to on musi zejść niżej, gdzie jest woda. No nie, nie ma żadnych szans na to, żeby on przetrwał bez wody, więc będzie szukał. Czy to będzie po polskiej stronie, czy po czeskiej stronie, to to już nie ma znaczenia.
Właściciel lamy apeluje do turystów, by dokarmiali zwierzę odpowiednim pokarmem.
Jabłko, marchewka, no to oczywiście tak, ale chipsy i, i batony niekoniecznie powinna ta lama dostawać od turystów.
Być może o powrocie zdecyduje tęsknota za partnerką i czekający na niego stęskniony wzrok. Pytanie tylko, jaką znajdzie wymówkę tak długiej nieobecności.